Dzień dobry Państwu. Dziś w Mazurskiej Fali mamy zaszczyt gościć wyjątkową osobę, która ma ogromny wpływ na rozwój naszego regionu. Jest nią Sylwia Jaskulska, marszałek województwa warmińsko-mazurskiego. Witam serdecznie, Pani Marszałek.
Siema, Robercie. Dzień dobry Państwu. Jesteśmy przed trzydziestym trzecim wielkim finałem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i cieszę się już na rozmowę z Tobą i z Państwem, ale przede wszystkim na to fenomenalne wydarzenie.
Jak rozpoczęła się Pani przygoda z samorządem?
To ciekawe pytanie, które zawsze jest dla mnie mm, taką wspaniałym powrotem też do, do historii, może nieodległej, ale już dwadzieścia trzy lata.
Już?
Już dwadzieścia trzy lata pracy w samorządzie.
Prawie ćwierć wieku.
Przepięknym samorządzie, bo rozpoczynałam pracę w moich ukochanych Dźwierzutach. I to jest taki sentyment, bo myślę, że to jest też takim zaszczytem praca w swojej miejscowości, gdzie człowiek wychował się, znając ludzi przecież od przedszkola, szkoła podstawowa. Każdy mnie zna, bo każdy się zna w danej miejscowości a, i dali mi tak wspaniały mandat zaufania a moi mieszkańcy, bo tam zawsze staram się obserwować też moje wyniki i bardzo się cieszę, że albo jest konstans, albo rośnie i to jest najlepszy wyznacznik, że lubimy się, bo traktuję samorząd jako służbę. Odbieram telefony, jestem zawsze pod ręką.
dwadzieścia cztery godziny na dobę?
Tak, tak trzeba pracować. Nie okłamywać swoich mieszkańców. Nigdy tego nie robię, ale zawsze szczerze ze sobą możemy porozmawiać, ale przede wszystkim rozwiązywać sprawy. I rozpoczęłam pracę jako stażystka. Kiedy skończyłam studia w Kortowie, rozpoczynam Akademię Rolniczo-Techniczną, Kończyłam już Uniwersytet Warmińsko-Mazurski i myślałam, że będę właśnie tą dyrektorką w Państwowych Gospodarstwach Rolnych, bo tam jeszcze odbywałam praktyki studenckie. To już był, był taki też um, czas, kiedy już byli administratorzy, i którzy zarządzali tymi gospodarstwami i, i ciągle byłam w tym kręgu, bo moja mamusia um, pracowała i znałam tych ludzi, też widziałam, jak pracują. Zresztą interesowałam się rolnictwem i w ogóle tymi postępami, no bo wychowywałam się, <clears throat> też spędzałam wakacje u dziadków, którzy mieli, prowadzili swoje gospodarstwa rolne. Zawsze myślałam, że faktycznie ta ciężka praca, bo też tak każdy z nas był uczony ciężkiej pracy, nie było żartów i rodzice nas nie rozpieszczali. Każdy miał klucz na szyi. Starsze rodzeństwo opiekowało się młodszym. Na osiedlach były bandy i chodziliśmy po prostu.
Bazy.
Bazy. Każdy miał procę, łuk.
Pani marszałek też? Nie lalkę?
Oczywiście też. I lalkę, ale mam starszego brata.
Której trzeba było bronić.
Mam starszego brata i <laughs> zawsze mówi, muszę ciebie ciągać za sobą. A to było fenomenalne. I każdy właśnie z kumpli mojego brata a miał siostrę albo brata młodszego i my już zawsze musieliśmy gdzieś tam im też dokuczyć, ale tak, obserwowaliśmy też, jak oni się zachowują. I te wspólne zabawy. No do dzisiaj jak spojrzymy sobie w oczy i, i mamy wspomnienia, uśmiechamy się, bo każdy z nas się znał. I gdzieś teraz jesteśmy rozproszeni po województwie, po kraju, po świecie, ale jak się tylko możemy spotkać, to, to z radością wspominamy tamten czas, ale też wielki ukłon do naszych rodziców, do rodziców naszych koleżanek i kolegów, bo nikt nie chodził głodny. Każdy co miał, tym się dzielił. Przecież domy były otwarte, kiedy mogliśmy wymieniać się, wchodzić do siebie, cześć, co u ciebie, i każdy z rodziców przecież znali siebie i znali nas. Jak gdzieś nie można było, gdzieś można, i u każdego można było i przeczekać, i, i naprawdę trudno nas było zgonić
I komunikacja z rodzicami.
do domu. Tak.
Nie było, nie było komórek, nie było internetu.
I wszyscy się znaleźliśmy. A byliśmy zdyscyplinowani.
Każdy miał zegarek na ręku, no bo to były prezenty.
Komunijne.
Tak, oczywiście, przed komunią już pamiętam, e, dostałam prezent. <clears throat> To potrafiliśmy się na daną godzinę skrzyknąć, gdzie, co będziemy robili, my się nigdy nie nudziliśmy.
A pamięta pani marszałek takie szczególne zabawy?
No jasne, no, państwa, miasta, ale też mieliśmy podchody.
Państwa, kraje chyba, tak?
Każdy potrafił grać w gumę. No, ważne było, czy to dziewczyna, czy chłopak, skakać na skakance, pozrywane yy, yy, i byłam ciągle posiniaczona, bo grałam, graliśmy w piłkę ręczną, mieliśmy po prostu drużynę nawet w szkole podstawowej, jeździliśmy na rozgrywki, chodziliśmy, skakaliśmy po drzewach, mieliśmy swoje bazy.
I ta sucha oranżada z paczki.
I no, sucha oranżada, ale była też w płynie, ale też lody e, kręcone e, i, i czerwone usta po, tych po orężadzie.
No tak.
I, I to wszystko nas łączyło, ale też e, mm, świetne relacje, które mamy do dziś. E, znamy się, lubimy, szanujemy. I, i to jest piękny czas, naprawdę. Myślę, że mm, patrząc teraz na młodych ludzi, że gdzieś izolują się, że chcą być sami, e, no to naprawdę wiele tracą. A szkoda, a szkoda i myślę, że każdy z nas musi choć jakąś cząstkę dać tych wspomnień i, i trochę też otwierać drzwi do swoich domów, do tej młodzieży, bo gdzieś mają się spotykać, gdzie mają ze sobą być.
Mhm. W sieci.
E, tak, życie toczy się teraz w sieci, ale myślę, że to też ich w jakiś sposób, to też ich znudzi. Będą potrzebowali tego kontaktu.
Czyli pani zdaniem wrócimy do tego, co było dawniej?
Tak, wrócimy.
Do tych spotkań na żywo.
Wrócimy powoli, tak, tak, ludzie pragną siebie, ludzie chcą ze sobą rozmawiać. Ten samorząd jest też takim mm, też oknem do państwowości takiej, bo wszystkie sprawy przecież rozwiązuje samorząd. Wręcza państwo. E, bo każdy i szkoła przecież, i edukacja, ta, ten pierwszy, pierwszy poziom, no to, no to, to też się odbywa w gminach. Później już, jeśli chodzi o zdrowie, czyli szpitale, no to już powiaty i, i województwo, ale też sprawy społeczne, no to gmina. To są, ja zawsze mówię, że gmina jest pierwszymi drzwiami do państwowości. I to jest, myślę, że takie piękne, że możemy wspólnie budować to, jak ma wyglądać nasza gmina i mamy na to wpływ realny.
Czy pani marszałek te tematy wiejskie z tymi małymi społecznościami są bardziej bliskie tylko dlatego, że sama pochodzi z takiego środowiska?
Myślę, że przede wszystkim tak, że, że jestem ze środowiska wiejskiego i zawsze, kiedy obserwuję na, nadal nawet dzieci wiejskie, to one muszą podskakiwać do tych mieszczuchów, do tych dzieci z miasta. I tak też zawsze było, że nie mieliśmy takiego łatwego dostępu nawet do szkół muzycznych, a każdy z nas ma jakieś pragnienia, marzenia, chce grać na jakimś, na jakimś instrumencie, a u nas to było niemożliwe. Chociaż mieliśmy muzykę, a, i pamiętam też, jak brałam udział czynny yy, i śpiewałam w chórze. Yy, I to naprawdę był wielki wyczyn, bo to nauczyciele się poświęcali dla nas. Nie zostawiali nas jak gdyby samych sobie, ale te kółka, a S K S-y, no przecież się działo.
Mhm.
My mieliśmy tak napięty swój grafik i dzień, że my się naprawdę nie nudziliśmy. A jak przychodziliśmy, no to, to teczka, torba do pokoju, szybkiej, szybki obiad i na podwórko. I dalej mieliśmy co robić.
A odrobienie lekcji?
Też, jasne, że tak, ale myślę, że aż tak bardzo nie potrzebowaliśmy takiej troski, no ale wszystko mieliśmy zrobione. Jeden drugiemu pomagał i tam się odpisało, ale pomagaliśmy sobie. I pamiętam przecież nieraz, jak, jak spotykamy się ze sobą, z koleżeństwem, no to też pamiętam, jak mogliśmy na siebie naprawdę liczyć, że jeden drugiego podciągał. To byłeś dobry z polskiego, z matmy, tu ktoś tam z, z, czy na W F-ie, tak, nikt nikogo nie obśmiewał, a nikt z nikogo nie drwił.
Mhm.
A tylko naprawdę byliśmy taką, takim, takim silnym łańcuchem i każde ogniwo z tego łańcucha było, a, było silne, mocne.
A teraz nie ma tego?
Nawet to na, nawet to na, na najs-, najsłabszy. Teraz jest inaczej. Myślę, myślę, że jest inaczej, bo mm, to wszystko się zmienia. Jest lepszy i większy dostęp do dóbr. No, a kto miał z nas komputer, telefon? No przecież to było, to, to, to było dopiero ja miałam na studiach i nie miałam komputera, tylko bo nie było takiej potrzeby, żebyśmy mieli komputery. To nawet pracę magisterską to, to przecież zlecaliśmy, żeby ona była przepisywana, pisało się odręcznie. A teraz jest naprawdę fenomenalny dostęp do dóbr, łatwy zasięg, dostęp, internet, świat w zasięgu ręki. A my tak liznaliśmy nawet tej Europy, żeby móc gdzieś jechać, wyjechać, przekroczyć granicę.
Bez paszportu.
Bez paszportu, tak, bez paszportu, a żeby mieć znajomych i ich odwiedzić. To naprawdę coś fantastycznego. Teraz po prostu kupuję Kupują rodzice w czasy wyjazd, możliwość studiowania, edukacji za granicą, korzystanie z programów Erasmusa. Fantastyczne, tylko trzeba chcieć.
To jest dostęp do tych dóbr, do których my nie mieliśmy.
Tak, my jesteśmy naprawdę pokoleniem takim, które wychowywało się i na trzepaku, i na podwórku. A, a teraz mm, na pewno mają łatwiej, ale w pewnych kwestiach też trudniej, bo pewnie budować im jest trudniej relacje międzyludzkie, a nam tego nikt nie odbierze. Oni się znają po prostu tylko social mediów, który, w których się komunikują. To też widzimy, jakie zagrożenia, a, a zagrożenia czyhają na nasze dzieci właśnie w sieci.
W tych współczesnych technologiach.
Tak, właśnie w sieci. My też teraz mówimy o tym, że żeby nie wstydzić się korzystać z pomocy psychologa, psychiatry, bo tego jest tak wiele, tak wiele bodźców do nas dociera, już do nas, do dorosłych, ale i do dzieci. Też musimy je filtrować jako dorośli, a do naszych dzieci to jest, myślę, że to jest ogrom informacji, z którą sobie nie radzą, ale nie można się wstydzić korzystać z pomocy specjalistów. Im szybciej, tym, tym unikniemy na pewno tragedii ludzkich, bo też kiedy nadzoruję jednostki ochrony zdrowia i myślimy nad rozbudową, znaczy nad budową, ale przede wszystkim miejsca do leczenia dzieci i młodzieży, ale również i z, z uzależnień, ale też z chorób takich cywilizacyjnych, jaką jest psychiatria. To jest i onkologia, i psychiatria to są choroby cywilizacyjne, z którymi musimy się zmierzyć. Ale to myślę, że też przepracujemy, bo też już Europa sobie z tym radziła i poradziła, bo odwiedzałam takie szpitale psychiatryczne, będąc w Belgii, zabierałam, byliśmy wspólnie z moimi dyrektorami i już też jest inne podejście do pacjenta. Tam nie są pasowani, u nas jeszcze tak. Sale są pojedyncze, u nas jeszcze są wieloosobowe i to musimy zmieniać. To też musimy, musimy nad tym pracować i, i ta psychiatria dla dzieci i młodzieży, która powstanie przy szpitalu rehabilitacyjnym w Ameryce, jest wielką sprawą, wielkim wyzwaniem, żeby tam dzieci mogły znaleźć ukojenie, ale przede wszystkim pomoc specjalistów. I też widzimy, do czego ten postęp niekontrolowany doprowadził.
Pęd taki.
Pęd, pęd, pośpiech, Um, kto kiedyś powiedział, że nie ma czasu? Zawsze znaleźliśmy czas. Ale nasi rodzice mieli czas. Mimo tego, że ciężko pracowali, mieli czas na spotkania rodzinne, na wyjazdy rodzinne, na imieniny. Zawsze się działo. Eee, I zawsze był obiad w domu. A teraz nikt nie ma czasu. Mając telefony, nie możemy się odnaleźć. Nie mam czasu, zaraz za chwilę. Gdzieś też na siebie zwalamy pewną odpowiedzialność i pracę, i zadania. I to też musimy usystematyzować. Że nie zawracać sobie czasami takimi niepotrzebnymi rzeczami głowy, zwracać na wszystko uwagę. Na słowa, na emocje, na, na czas. Po prostu mieć czas dla drugiego człowieka. A pracy zawsze będzie dużo w, w samorządzie, bo i zadań nam przybywa jako samorządowcom. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, bo, bo też musimy wiedzieć, że wsie się wyludniają i też pozyskanie ludzi do pracy to trzeba też przygotować i uczyć tych ludzi, żeby zostali. No bo każdy z nas, no rodzice mają też, to są domy rodzinne, no to gdzie my będziemy wyjeżdżali do tych wielkich miast, uciekając? To nie tak. To, to też musimy jako samorządowcy już przygotowywać grupę osób do tego, czy ty chcesz zostać w tej gminie i co chcesz robić, nie? I, i zbierać taki narybek tych pracowników, bo dla mnie, jak rozpoczynałam pracę w Dźwierzutach, to moje koleżanki z pracy już takie były doświadczone i one już pracowały po dwadzieścia lat, to ja już jestem w tym okresie.
Może należy
I tak mówię, jakie one stare już są. I tak mówię, kiedy ja będę taka? Kiedy ja już będę miała dwadzieścia lat pracy? I zobaczcie Państwo, jak to zleciało szybko. I one już są pięknymi nadal emerytkami, szczęśliwymi. Mm, ale ktoś mógł je zastąpić, bo była taka rotacja, że się uczyło ludzi do pracy, żeby nie było luk właśnie, żeby ktoś mógł to wykonywać zadania. A teraz się mówi, a młody nic nie potrafi, a potrafi. Go przygotuj, naucz, poświęć mu czas, bo nam też ktoś czas poświęcił i nas uczył pracy w samorządzie, bo to trzeba lubić.
dać mu szansę.
Ktoś, kto lubi ludzi, może być w samorządzie, a ktoś, kto nie lubi ludzi, nigdy nie powinien się wiązać z samorządem, bo to o, wymaga cierpliwości, ale przede wszystkim mm, mm, takiego dawania cząstki siebie.
Empatii.
Tak, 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 w tym zawodzie bardzo potrzebna jest empatia i troska, bo każdy żyje problemami, czy, czy jest okej, czy mu się udało, czy, czy już sobie poradził. Musimy się sobą przejmować, chociaż to jest bardzo absorbujące, no ale, ale taki jest samorząd, jest piękny, jest otwarty.
Pani Marszałek, jest Pani znana ze swoich prospołecznych działań i niesienia pomocy innym. Czy w tym roku weźmie Pani czynny udział w trzydziestym trzecim finale WOŚP?
Oczywiście to jest tak fenomenalne i fantastyczne wydarzenie, bo jak można inaczej nazwać wydarzenie, które z, zawsze się odbywa w środku zimy i czy był mróz, czy padał deszcz, czy świeci słońce, wychodzą wolontariusze, wychodzą ludzie i wrzucają do puszki pieniążki, ale też możemy licytować, możemy przyjść na świetne koncerty, które się odbywają. To jest ten czas, kiedy po prostu dzieje się cud, kiedy ludzie um, chcą być ze sobą, podzielić się e, tym, co mają. Przecież takie są rzeczy przekazywane bardzo osobiste na licytacje też e, i, i są fajne te akcje i ciekawe. Ja też zapraszam e, Was do, do licytacji, bo e, jest możliwość pójścia ze mną do Filharmonii, to jest na stronie WOŚP gminy Szczytno, ale też można wylicytować ze mną spotkanie przy kawie, spacer, może też fajną przejażdżkę po naszej.
Gdzie? Gdzie możemy licytować?
Myślę, że to też będzie na moim fanpage'u, ale też jest to udostępnione na różnych stronach, ale ja to wrzucę też na moim fanpage'u, żebyście wiedzieli, Sylwia Jaskulska, żeby tam był dostęp, ale też chyba na Allegro to wszystko się odbywają, te licytacje.
A pani...
Ale tutaj mamy też pióro i tutaj, Robert, do Ciebie też przekażę, bo ty, bo ty jesteś zawsze od, od początku, od, odkąd pamiętam, od zarządu województwa przekazuję pióro, które będzie można wylicytować, bo to jest wielka sprawa, że jako zarząd się również angażujemy i jesteśmy czynnymi uczestnikami WOŚP-u, kiedy też w Olsztynie możemy udostępniać i scenę i jesteśmy tam, byłam w tamtym roku, ale zawsze rozpoczynam od swoich dźwierzut WOŚP, później jestem w Szczytnie.
Muszę Państwu powiedzieć, że jest to wyjątkowe pióro z limitowanej wersji hmm. polskiej produkcji.
Tak, tak, tak,
Będziemy to pióro licytować w niedzielę w Miejskim Domu Kultury.
tak. Tutaj będzie można je wylicytować. Już Tobie je przekazuję, Robercie.
Dziękuję, ale mamy tutaj jeszcze jakieś wydawnictwa, tak Pani Marszałek?
Tak, mamy, mamy e, fantastyczny album. Um, Nowiutki pana Waldka Bzury, który tutaj ma, jest fotografia cmentarzy. Myślę, że to jest naprawdę fantastyczne. Pewnie będzie wkrótce wystawa w Pasymiu. Planujemy, żeby zrobić u pastora Witka Twardzika. Zespół parków krajobrazowych. Coś tu jeszcze mam ciekawego. O, tu też długopisy z genem Warmii i Mazur. Też takie, myślę, kobiece, białe, ładne.
Także zapraszamy do licytacji Miejski Dom Kultury w niedzielę.
Do licytacji. A wszystko to, co widzimy w naszych szpitalach, jest zawsze ze znakiem serduszka i Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I wiemy doskonale jako rodzice, że ten czas, kiedy oczekujemy przy łóżku swojego dziecka, wnuczka, wnuczki, jest czasem, który bardzo się wydłuża, a ten sprzęt ratuje życie. I dlatego też zachęcam, zapraszam. Wrzucajmy, dzielmy się, bo zdrowie jest najcenniejsze, a w tym roku zbieramy na onkologię dziecięcą i um, te wszystkie pieniądze będą spożytkowane i wydane naprawdę e, bardzo e, zasadnie, a nad tym, a nad tym już e, pieczę e, sprawują dyrektorzy, a u mnie dyrektorka, wspaniała pani dyrektor Krystyna Piskosz-Ogórek, która zarządza szpitalem dziecięcym, który jest naprawdę wyjątkowy, z wyjątkową kadrą i tam wiemy, że nasze dzieci są w bezpiecznych rękach specjalistów.
Zgadza się. Z rozmysłem. Pani Marszałek, w imieniu własnym i wolontariuszy i tych wszystkich, którzy będą licytować te przedmioty, serdecznie Pani dziękuję.
Dziękuję. Siema!
Pani Marszałek, jakie przesłanie chciałaby Pani przesłać innym osobom, które jeszcze się zastanawiają nad wsparciem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy?
Nie można się zastanawiać, żeby wspierać dobro. Dobro trzeba zawsze dzielić. Dobrem trzeba zawsze przekazać dobro komuś innemu, a dobro zawsze wróci do nas. I nie będę już wchodziła w takie naprawdę sprawy, które mogłyby i o których słyszymy. Nie chcę o nich mówić, bo nigdy nie powinna nie wchodzić polityka, jeśli chodzi o WOŚP, tylko z sercami, z radością każdy z nas może podzielić się i wesprzeć Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy i Jurek Owsiak, który to tworzył wraz ze swoim zespołem, ludźmi fantastycznymi, trzydzieści trzy lata każdego roku pracują na to, żeby ratować ludzkie życie. I to jest fantastyczne, kiedy o tym mówią dzieci. Uratowano mi życie. Jestem tu dzięki e, e, sprzętowi, który uratował moje życie. Nie ma piękniejszego podarunku, jak uratować komuś życie.
Pani Marszałek, serdecznie Pani dziękuję za przyjęcie zaproszenia do Mazurskiej Fali. Natomiast Państwu dziękuję za uwagę i na pewno nie była to ostatnia rozmowa z Panią Sylwią Jaskulską, marszałek województwa warmińsko-mazurskiego.
Bardzo dziękuję, Robercie, Tobie za zaproszenie i do zobaczenia w niedzielę na trzydziestym trzecim finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.